Cześć, z tej strony Marek Jezierski. Dzisiaj znajdujemy się w Sosnowcu u Korby na warsztacie. Będziemy za pomocą naszego urządzenia czyścić układ wtryskowy oraz turbo o zmiennej geometrii. Pacjentem jest Skoda Octavia 1.9 diesel. No i co? Pokażę Wam, jak to szybko i prosto przeprowadzić. Jak widzicie, maszyna prowadzi nas dosłownie za rączkę. Musimy nalać do pierwszego zbiornika płynu. Będziemy używać płynu Power Clean Diesel Injection and Turbo Cleaner. Spójrzcie, mamy podpięte urządzenie. Czerwony przewód odpowiada za zasilanie, niebieski zbiera nam powrót. I co dalej? Mamy nalany płyn, zakręcamy zbiornik, wciskamy start. Następnie mamy do wyboru dwa programy, szybki oraz silny. W tym przypadku wybieramy program silny, potwierdzamy. Następnie ciśnienie. Tutaj wymagane jest ciśnienie około, nie jest one duże, około pół bara. Następnie wciskamy start. Warto jeszcze przed uruchomieniem silnika sprawdzić, czy wszystkie połączenia są szczelne. Jak widać, wykonaliśmy to w sposób prawidłowy. Proszę Cię, żebyś uruchomił silnik. Mając uruchomione silne czyszczenie, program automatycznie ustawiony jest na 1 godzinę. W przypadku, gdyby był problem z rozruchem, oczywiście możemy w trakcie tutaj zwiększać lub zmniejszać ciśnienie. Mamy ostatnie sekundy czyszczenia. Maszyna powinna dać sygnał.
Proszę wyłączenie silnika. Więc tak, jesteśmy po godzinnym czyszczeniu układu wtryskowego. Kolejną rzeczą, jaką zrobimy, to jest spięcie układu z powrotem i to, co jest bardzo istotne, to skoro mamy wyczyszczony cały układ paliwowy, no to nie możemy go z powrotem złożyć na brudnym filtrze. Dlatego też bardzo istotna jest tutaj wymiana filtra na nowy.
Zajechany.
Kolorem troszkę się różni.